Cześć, witajcie. Wargaming chyba bardzo mocno próbuje mnie namówić, abym grał w grę World of Tanks. Dlaczego? No bo chyba tydzień temu dali nam po siedem dni konta premium. Tak, to gdzieś chyba było około siedmiu dni temu. A dzisiaj znowu dostajemy kolejne siedem dni konta premium za darmo. Albo ktoś im wpłynął na ambicję i powiedzieli, że okej, gracze dostali na P C czy na Blitzie po czternaście dni, dlaczego na konsoli tylko siedem? I teraz chcą nam to zrekompensować. Trudno powiedzieć. W każdym bądź razie takich akcji prawdopodobnie wiele firm będzie stosowało, dlatego że doskonale wiemy, jaka jest sytuacja z całym koronawirusem i tak dalej, i tak dalej. Podejrzewam, że to nie będzie ani pierwszy, ani drugi, ani ostatni raz, gdzie właśnie firma Wargaming będzie nas rozpieszczała w postaci prezentów, choćby nawet właśnie siedmiu dni konta premium. A co by się stało, gdyby dali trzydzieści dni konta premium? Również nic by się nie stało, gracze po prostu ci, co mają i chcą grać, dalej będą grali, a ci gracze, którzy zdecydowanie porzucili ten tytuł, przenieśli się na coś innego, nie będą z tego kompletnie korzystali. W każdym razie, słuchajcie, od dzisiaj dostajemy znowu na kolejny tydzień siedem dni konta premium, tak więc no z ich strony spoko, ok, nie narzekajmy, dali za darmo, w porządku. Te siedem dni konta premium możemy odebrać do dziesiątego kwietnia, tak więc jedynie co musimy po prostu odpalić grę i to wszystko, samo nam wpadnie na konto. Kolejna rzecz jest taka, słuchajcie, od dzisiaj mamy bitwy rankingowe. Ktoś jak chce pozarabiać na dziesiątkach, doskonale wiecie, można również, można się bez spiny jakoś tam pobawić, powyżywać, popróbować różne pojazdy, te, którymi na przykład nie gramy albo nie graliśmy jakiś czas już temu. Ja prawdopodobnie wyciągnę Jadzie S sto, no bo tym pojazdem, naprawdę tym niszczycielem czołgów dawno temu grałem i zobaczymy, jak ona się obecnie spisuje, a szczególnie na tych mapach dostosowanych do bitew rankingowych, gdzie one nie są wcale takie duże. Kolejna rzecz, słuchajcie, od trzydziestego pierwszego marca, czyli to będzie wtorek, mamy nowy event na Prima Aprilis, tak więc zobaczymy, co tutaj Wargaming wydumał. Owszem, nie będę narzekał, robią coś takiego, spoko, ale ten medal z wizerunkiem osła, komu to potrzebne? Albo po prostu nas mają za osłów, że jeszcze w to gramy, albo no nie wiem, co to jest. W każdym bądź razie, słuchajcie, od wtorku mamy nowy event. Tyle, że tego eventu jeszcze nie było. Będzie to event na Mieście Duchów.
To jakieś wieżyczki poustawiane, piorun wie na razie, o co w tym będzie wszystkim chodziło. Oczywiście materiał, jak tylko się to pojawi, zaprezentuję, ale tak szczerze powiem, patrząc na przykład na wersję pecetową, gdzie tam koledzy naprawdę mają sporo nowości, choćby nawet właśnie załogantów, czy wyposażenie i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę sporo, tam śledzę od czasu do czasu Hallaka i patrzyłem właśnie na te nowości, które się tam pojawiają. Tak samo pojazdy niektóre dostały potężne buffy. Powiem wam, wersja konsolowa przy tym naprawdę wypada jak zwykle tragicznie, bo to, co oni wprowadzają nam w ich niby aktualizacjach, to jest naprawdę śmiech na sali i praktycznie nic nowego się nie pojawia, a że zrobili jakiś tam event z jakimiś wieżyczkami, tak naprawdę komu to jest potrzebne? Możemy zagrać raz, drugi, ale czy coś więcej? Moim zdaniem tylko strata czasu ich, przeważnie strata czasu, bo ten czas, który poświęcili właśnie na taki jakiś bezsensowny event, a może kto wie, może okaże się spoko, moim zdaniem powinni to zdecydowanie inaczej spożytkować. Nie wiem, może ja się nie znam, nie ma tych newsów jakoś nie wiadomo ile, dlatego przez no, kilka dni nie wypuszczałem praktycznie żadnych materiałów, no bo co mam wam powiedzieć? Co tutaj się praktycznie zmienia albo dzieje? Kompletnie nic. Tak samo prosiłem Wargaming dla was o choćby nawet o kody do gry, czy o jakieś nowe pojazdy premium, żebym mógł wam zrobić jakiś konkurs. Słuchajcie, proszę już ich drugi miesiąc i nie ma kompletnie żadnego odzewu. Kto wie, może ich podejście się zmieni, ale na to bym raczej nie liczył. Tak więc słuchajcie, z mojej strony to wszystko, taki krótki newsik. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia. Hej!